Są widzowie rzeczywiście, którzy mówią, że ja wykorzystuję, albo wykorzystałem, albo wykorzystuję Liwię, ale są i tacy, którzy mówią, że to Liwia mnie wykorzystuje. My wtedy odpowiadamy żartobliwie, no bo po prostu my się wykorzystujemy nawzajem. Poza tym musimy uwzględnić jeszcze kilka rzeczy. My razem pracujemy i mamy za sobą tysiące filmów zrobionych. Liwka jest autorką miniaturek, Liwia, półtora tysiąca, dwa tysiące.
Dwa i pół ponad będzie.
Jej praca to jest trwały wkład w firmę. Liwia też jest bohaterką filmów. No nawet w tej chwili, jutro się ukaże lub pojutrze film.
Nawet wczoraj chyba wyszedł odcinek.
Tak, dlatego że od czasu do czasu te rzeczy wkładamy. Więc mm, oczywiście my jesteśmy partnerami, ale również w pracy. Również jesteśmy partnerami w podróży. Myśmy razem zwiedzili taką liczbę krajów, że jak chcemy to policzyć, nam się to nie udaje, bo zawsze musimy zacząć od początku, bo już nie pamiętamy, czy żeśmy coś tam wymienili, czy nie. Kolejna sprawa jest taka, że my ciągle mamy plany wspólne. Cały czas gdzieś jest, jest ten cement, który, który nas, który nas w tym wszystkim łączy, czy też on nas wiąże. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Liwia powiedziała to słowo, miała sepsę, była w ciężkim stanie, zawieziona do szpitala, a w tej chwili widzicie Liwkę taką, jaka jest, prawda? Więc to też ma ten walor i ten, ten sens. Czy ja pomagam Liwce? Postawię inaczej pytanie, a czy Liwka mi pomaga? Prawda? Bo, bo to jest partnerstwo. Ja pomagam Liwce, Liwka mi pomaga. Prowadzimy wspólne gospodarstwo domowe, mamy kotka razem, plany właśnie biznesowe też, nie tylko podró- związane z podróżą.